Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie. Jakby co to intro się, takie przywitanie się nie liczy, bo chciałem wam powiedzieć po prostu, że ten update będzie naprawdę epicki. Myślę, że jeden z najlepszych, sorki, że taki mam głos i w ogóle ten, bo wróciłem dopiero co z wakacji, możecie to zobaczyć po aktywności. Mam nadzieję, że dużo osób tu wejdzie i zobaczy, chociaż, że ja żyję. No i mniejsza, myślę, że zapowiada się epicko, bo o tych wszystkich ciekawostkach, które znalazłem, jest super po prostu. Tak więc lecimy do przodu. Zaczynamy. Tak, poprawili błędy oświetlenia, czyli to pamiętacie, jak stawiliście pochodnie, było wszystko czarne. Inne menu gry będzie, tak więc wejdziecie i będziecie zdziwieni. Nowe dwa biomy na razie się okazało, będzie nam, mam nadzieję, że będzie więcej. Nowy blok, czyli bielica bodajże, to będzie na jednym z nowych biomów. Tekstura Pigmana będzie zmieniona. Dodane będą ryby do oceanu, tak myślę, jedna z najważniejszych właśnie rzeczy to będą ryby i struktury w oceanie, czyli na przykład, nie pamiętam jak się nazywały teraz, koralowce, coś takiego, tak, koralowce. Możliwe, że dodadzą meble i dungeony pod wodą, to mam nadzieję, że będzie ciekawe, będzie jakiś fajny boss do tego, ale jeszcze nie okazało się, czy jakiś boss <laughs> będzie, czy w ogóle nie. Dobra, lecimy dalej. Co jeszcze? Jeszcze dodali wiśniowe sadzonki i w ogóle wiśnie dodali i z tej wiśni ona ma takie różowe, tam widzicie w tle, ma takie różowe liście i po prostu z niej będą wypadały sadzonki wiśni i wiśnie, tak mam nadzieję. <laughs> Tak powinno być, nie? Co tam jeszcze? System dodawania znajomych. To będzie, myślę, że ciekawe, możecie na przykład dołączyć do jednego serwera, takie mam przeczucia, razem, tak więc zaprosicie sobie, inwitujecie przez niki i dajecie do serwera i jest git. No i jeszcze dodali góry gliniane. No i wyrobiłem się, myślę, że w czasie, ale jeszcze zostawiłem na koniec to, co chciałem najważniejszego powiedzieć, to już powiedziałem praktycznie tego Minecrafta całego, ale no nie mogę się zmieścić w tym czasie, bo jest najważniejsza jedna rzecz, o której muszę omówić. Dodali nowego smoka. Tu już są screeny tam z tyłu, widzicie. On mianowicie może być, tak myślę, że będzie w Netherze i będzie tam po prostu, nie wiem, że latał, ale będziecie mieli taki pasek na przykład Withera, nie wiem jak się tam mówi na niego. No i po prostu będzie to jako boss i nie wiadomo, co z niego będzie wypadało. Mam nadzieję, że jakieś skóry, czy tam skale, coś takiego. Znaczy mówię po angielsku teraz, z czego będzie można robić miecz. Tak więc wow! <laughs> Naprawdę troszeczkę mówiłem za szybko, aż mnie gardło zaczęło boleć. No i cóż, no myślę, że to było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, nie zapomnijcie zostawić kciuka tam na dole, bo myślę, że najwięcej ciekawostek przedstawiłem w jednym filmiku. No i co jeszcze? Myślę, że możecie, jeżeli wam się podobało, zostawić subskrypcję. Do niczego nie zmuszam, jeżeli nie, to nie, ale mam nadzieję, że wam uświadomiłem, jaki będzie nowy Minecraft. Tak więc zobaczymy, ile się spełniło z tego, co powiedziałem. No i cóż, hej, cześć, na razie, trzymajcie się, do następnego. <laughs> A jeszcze taka mała aktualizacja do tego sorki, że tak jeszcze raz zaczynam, ale chodzi o to, że pół godziny później Jeb zaktualizował swój post i powiedział jeszcze, że będzie ulepszona przejrzystość chmur, jednak będą 3 biomy, na pewno. Tak napisał, jeżeli nie, to wiecie. I jeszcze do tego będzie, a propos tego paska, po prostu jak wykopiemy dirta na przykład, to po prostu może nam pokazywać, ile dirta wykopaliśmy. Tak więc to było na tyle. Jeszcze raz się z wami żegnam. Hej, cześć, na razie, mam nadzieję, że wszystko powiedziałem. Narka.
It's there.